Ale jest Duch Święty i Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii Ducha Świętego nazywa takim dziwnym słowem. Mm. Paraklet. Paraklet to znaczy albo pocieszyciel, ten, który pociesza, albo adwokat, obrońca, ten, który broni. Czyli jeśli Pan Jezus posyła nam Ducha Świętego, który jest pocieszycielem, to znaczy, że my chyba potrzebujemy pocieszenia. Jeśli nam przysyła Ducha Świętego, który jest obrońcą, to my potrzebujemy chyba obrony. My, słuchajcie, produkujemy tyle zła na świecie, tyle cierpienia, tyle słów codziennie pada, które ranią innych, że Duch Święty musi nas bronić przed nami nawzajem, jeden przed drugim i przed sobą samymi. My to byśmy się zakopali w tych naszych grzechach i winach. A Duch Święty przychodzi, żeby nas obronić przed tym wszystkim, co na nas czeka, co sobie sami gotujemy na co dzień.